Historia namiętności i zbrodni.
Wszystko zaczęło się tutaj.
A niebo jakie zapalone. Jak krew. Zabita, zabita. Gdzie jest siostra twoja?
Siostra zabija siostrę.
Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby nie było Boga.
Władza domaga się ofiar.
Zabij go!
Kto raz wszedł na drogę zbrodni, już jej nie opuści.
To była sprawka szatana.
A kto przeciw boskiej sprawiedliwości wystąpi, poniesie karę. Sonia Bohosiewicz, Mirosław Baka, Stefan Friedmann, Władysław Kowalski, Sławomir Orzechowski, Rafał Cieszyński oraz Faye Dunaway. Balladyna. W dwusetną rocznicę urodzin Juliusza Słowackiego. Od czwartego września w kinach.